Ponadpodstawowi to projekt realizowany przez sądecką młodzież w ramach ogólnopolskiej Olimpiady Zwolnieni z teorii. W ramach olimpiady, w której biorą udział uczniowie z całej Polski, młodzi ludzie sami organizują i przeprowadzają projekty społeczne.
Ta olimpiada polega na tym, że uczniowie zbierają się w grupy i tworzą projekty społeczne na tematy, które sami wybierają, po prostu aby zmniejszyć, zlikwidować jakąś zmianę społeczną, czy to w społeczeństwie lokalnym, czy ogólnopolskim.
Pomysł na projekt przyniosło samo życie i doświadczenia związane z egzaminem ósmoklasisty i koniecznością wyboru nowej szkoły.
Pomysł wziął się z tego, że też sami mieliśmy takie doświadczenia w ósmej klasie, że przygotowanie się do tego egzaminu ósmoklasisty nie było do końca łatwym zadaniem, nie wiedzieliśmy, jak się uczyć do konkretnych przedmiotów, jakimi metodami. Też wybór szkoły średniej był dla nas trudny. Wiemy to też z rozmów z rówieśnikami oraz sprawdzaliśmy badania na temat stresu młodzieży.
Młodzi ludzie, a są to uczniowie z Zespołu Szkół numer trzy i Katolickiego Liceum Plastycznego w Nowym Sączu oraz Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Krynicy Zdroju, w ramach projektu organizowali warsztaty i spotkania z ósmoklasistami.
Tworzyliśmy dla nich warsztaty, prowadziliśmy je, e, pokazywaliśmy im metody na przykład odstre- e, odstresowania się w danej sytuacji, e, co zrobić w tej danej sytuacji, jak się odstresować oraz jak właśnie nauczyć się dobrze do tego egzaminu ósmoklasisty oraz takie metody, które przydadzą im się do takiej skutecznej nauki.
A zainteresowanie udziałem w projekcie było bardzo duże.
Cieszyliśmy się mega dużym zainteresowaniem, e, od pytań na Instagramie, e, po właśnie też pytań na tych naszych warsztatach. E, Ucznie, uczniowie byli bardzo ciekawi, pytali, zadawali pytania dotyczące e, naszych w sumie od warsztatów, aż po e, właśnie te e, egzaminy ósmoklasisty.
Tegoroczna Olimpiada Zwolnieni z teorii dobiega końca. Jeśli projekt ponadpodstawowi zdobędzie wymaganą liczbę punktów, uzyska nominację do Złotych Wilków, czyli nagród dla najlepszych projektów w Polsce.